Efekty w Minecraft, o których prawdopodobnie nie miałeś pojęcia. Glowing, czyli po polsku blask. Ten efekt otrzymujesz, gdy dostaniesz widmową strzałą, no gdziekolwiek. Wtedy się podświetlasz. Nie jest to zbytnio rzadki efekt, ponieważ musisz zdobyć tą strzałę, która oczywiście znajduje się w bastionach, ale prawdopodobnie część graczy o niej nie wiedziała w ogóle. Conduit Power. Otrzymujesz ten efekt, kiedy przewodnie otoczysz pryzmarynowanymi blokami i będziesz znajdował się w pobliżu tego wodnego beaconu, tak jakby. Daje on wodne efekty, takie jak oddychanie pod wodą. Również zadaje obrażenia wrogim mobom w promieniu paru kratek. Gracze raczej tego nie budują, dlatego jest taki rzadki i nieznany dla części graczy. Unlucky, czyli po polsku pech. Nie wiem nic o tym efekcie, sam nawet nie wiedziałem, że taki istnieje, ale ciekawy efekt, ponieważ prawdopodobnie nikt z was nie wie, co to za efekt, ale wiem przynajmniej, że on zmniejsza ilość łupów w skrzyniach, czyli jest taki reverse luck. Nie zapomnijcie o subskrypcji na tym kanale.